Mam, panie. Ale uderzył. Nie mocno. I będzie, powiem ci, chyba większy.
No siemanko, witajcie. Dzisiaj jesteśmy na zaproszenie od tutaj, przyjechaliśmy do Jonuta. No i co, zrobimy sobie małe zawody takie, które będą trzy najdłuższe szczupaki, największy szczupak i też ilość szczupaków, także 3 punkty będą rozłożone.
Trzy najdłuższe szczupaki, tak.
Także no co, my idziemy na łodzie i zostańcie z nami.
A jeszcze nie wspomniałeś, że kto wygra, będzie miał tego meala, nie? W maku, także.
A tak, wygrany dostaje darmowego meala w McDonaldzie, także zostańcie z nami i do później.
<laughs> Także oglądajcie i zobaczymy, co z tego będzie. Dobra.
Na razie.
Elo. Dobra.
Here we go. You too.
No to my lecimy. Tutaj Maciek dzisiaj robi za <laughs> wioślarza. No Maciek już zaczyna na grubo. 58 cm. Środka i ten, i brzegu, nie? Siedzi. Patrz. Tylko wpadło, no. Jest pierwszy, panie. Tylko wpadło, raz raz zakręciłem, ale nie duży jest. Nie sięgniesz? Nie jest duży. Ale tylko mówię, tylko wpadło, stary, i od razu. I budu. Nie jest największy. 60 plus nawet powiedziałbym. Jest, dobra. Zobaczcie, pożar muszkę. No mówię, no chwilę zakręciłem, a chwilę wcześniej spiąłem jednego na większy kaliber. No zobaczcie, no jednego już spiąłem na muszkę, teraz założyłem znowu muszkę. No jest, no ile tak będzie? Koło 70 coś, nie? W okolicy.
No, zaraz go zmierzymy.
Także go zmierzymy na szybkiego i do wody i jest prawdopodobnie 1-0. O, szedł. A tu macie tą muszkę, na którą wziąłem streamerek 25 cm, obciążenie 12 gram.
Cieć. Wziął. No. Patrz na żerka, widziałeś? Ale nie jest duży. Dziobelek. Malutki dziobek. Dobra. No wypiął się już.
Jest kolejny
No zobaczcie, <laughs> Damianincia, kolejny jest taki, ale ile tam będzie miał?
Damianiuncia. Z 50.
50 parę może nawet. A zobaczcie na co, na samiuka, dziesiątkę. Fire Tiger. Zmierzę go tylko z ciekawości, ile on ma. No 50. 52.
No.
Dobra. Poszedł.
Damian, weź tam się pierdzielisz z to kotwico, weź. Bierej o tam i ile można.
No jak na razie mamy dwie sztuki. No i odprowadzenie mieliśmy 3 albo 4, nie? No 3. Także jak na razie no dużego kalibru nie ma. No ale zobaczcie, no mgła cały czas jest. Także podejrzewamy, że jak mgiełka opadnie, to się ruszą. Czego ty się boisz? To jest... Papa. <laughs> Nic ci nie będzie, młocie.
Najgorzej jakby miał branie, kurwa.
Nie, nie będę miał. O, widziałeś to? Widziałeś, jakie branie miałem?
Nie.
Nie widziałeś? No, nie widziałeś, to powagę ci mówię. To ty zrobiłeś?
No nie, no ja.
No to ci jakie pociągnięcie, stary, miałem. Nie widziałeś?
No skąd? Ten to, zobacz, tego nawet jak prosto ciągniesz, to on chodzi na boki, a ten?
No wykłada się. No to jest inny, wiesz, inny układ żerka. Już inaczej pracuje. A może ten, top water points. <laughs> Tutaj nie ma opcji się.
Teraz, kurwa.
Nie ma opcji robić coś, co złapał na top water.
A jak wiesz, jak tak szarpnięcia robisz mocno, to on się wykłada. Mam, siedzi. Chciałem niż podbić i mam. Ale nie jest znowu duży, wiesz? Mały. A chciałem teraz podbić, wiesz? Już jest znowu.
No Damian kolejnego ciągnie.
A, sztuka numer 3. Mamy nadzieję, że wyjmiemy.
Dawaj go tam, pierdzielisz się.
A mały sztuka.
Mały, mały.
No ale co robi robotę? Woda czysta na maksa. I seledynki, no. I wdżerki.
Nie, nie wierzę. Nie wierzę.
Dobra, chodź, chodź kolego. Do wora.
5 dych równe.
Ile?
Równe, równe 5 dych.
<laughs> 50, no. Ale sztuka, sztuka, nie? Dobra.
No.
Zobaczcie, sztuka.
Taki. Monster.
Ale huknął ładnie. <laughs> Puszczaj, płyń dalej, kolego.
Liście, to są liście z drzew tym
Patrz, patrz. Nie, siedzi, patrz, ale to mały będzie. Bardzo mały, wiesz? Ale takie branie to będzie bardzo... No mam, ale to jest malutki. Naprawdę malutki, stary. Takie branie, że wiesz, znowu chciałem podbijać i nagle branie, nie?
No, poszedł ci.
Zobacz. Albo coś podhaczyłem, stary. Wiesz? No teraz raz wolno idzie, a raz słabo. Zobacz, teraz już idzie mocno, stary.
Nie do ciebie idzie.
Co to jest?
Tu patrz, tylko łeb, mordę otwiera.
A, no, się wkręci, wasz. A jaki mały. <laughs> Ja nie mogę.
Dawaj za mordę ma otworzoną.
Aha.
Podniesiesz go tak? Nie.
Daj go do tego. No to chyba najmniejszy, co?
Co ty? Tam był ostatni, ostatni był najmniejszy.
Mówisz?
3.
53, no. Nie, 4. 54.
54. 50, 54.
<laughs> No nic większego nie wychodzi na razie.
54.
Zobaczcie.
Jak 50 groszy.
No ale co na żerka? Bo mówię, woda czyściutka, jak nie wiem, a seledynek kusi, nie? Już dalej. Proszę od razu.
Fish. Fish on. That feels nice. It feels decent. Just in time. <laughs>
No Maciek coś podpiął fajnego. Chyba większy, co będzie czy nie?
Większy, no.
Na muchę?
Tak.
Widziałem to zacięcie. Daleko ci wziął, widzę.
No.
Nie, glutka <laughs> chyba, bo go widzę już.
Chyba nie.
Ale chyba nie. No, będzie największy chyba, wiesz? No to zobaczcie, jak na razie na pewno największy.
No największy, no mój pierwszy. Pierwsze branie i...
No, ale ładny, ładny, ładnie wybarwiony.
No.
Czekaj, on miał 68, a twój ile ma? <laughs> 69, no. 69.
69, no.
No centymetr dłuższy, ale powiem ci bardziej nabity niż ten mój, nie? Dobra, to dawaj dziada, puszczaj go, no. Poszedł. O, to Maciek pokaż na coś wziął.
Wziął mi na taką muchę.
Ile ma?
Ja wiem, ile ona 40 na pewno ma, nie?
No 4 dychy na pewno ma, no.
No, także działamy dalej.
Sztuka numer 5 to była.
Pierwsze branie moje.
No ale pierwsza, największa od razu, nie? O, proszę. I zaraz po fadzie. Ale mały chyba, co? Maciek?
Mały czy nie? Glut? Mogę tutaj naprowadź, panie. <laughs> Włóż go.
Dobra.
No zobaczcie, macie dzisiaj rekordy bije. <laughs>
Jest piękności, drugi mój.
No ale teraz to gumeczka 12, nie? Westin Shatis.
Trzecie branie i w końcu siedzi.
No, w kolorze pomarańczowym nawet. Grzdylek. Płynęliśmy na głębszą wodę już. Mamu, panie! Ale uderzył. Nie mocno. I będzie, powiem ci, chyba większy. Chociaż nie, widzę go u góry już. A powiem ci, że myślałem, że nie było jakieś mocne branie, wiesz? Dawaj.
No Damian ma.
Na tym. Na pike. O, ci powiem.
Ale nie jest taki mały.
70 będzie.
70 będzie miał.
Więcej będzie się. Powiem ci, wiesz? O, idzie, idzie. 72, no.
No, 72. Gadaj.
No zobaczcie, jak na razie największy. No i Jon już pojechał. 72 cm na gumę Westina Shatiza w kolorze Official Roach. Także ładna, ładna rybka. Dobra, wraca do wody. Dawaj go do wora. No tak, 70 tak. Nie? A pożar gumę, zobacz, nie widać już.
No i zobaczcie. Już chyba ostatnia ryba nasza dzisiejsza. Taki, zaraz go zmierzę, zobaczymy.
No 70 tak wygląda, albo w okolicy.
Nie, chyba nie ma.
Ile?
67.
68. 7, no.
67. No i co?
A na co ci wziął?
Na co? No gumiaka.
O, to dobra.
Dobra.
<laughs> To go puszczaj. Poszedł. Także już my zakończyliśmy. No udało się. 6 do 1. No niestety Ion niestety pojechał szybciej.
On tam o drugiej skończył, no ale miał na koncie jednego szczupaka, a my mieliśmy już 6 wtedy.
Około drugiej, nie? Tak, dokładnie. No i co?
Także
Dołapaliśmy później jeszcze. On pojechał jeszcze 2 godzinki, łapaliśmy.
dwa dołapaliśmy, nie?
No, ale największy 72, także naprawdę nic wielkiego.
No.
No ale coś się działo, nie?
Także Jonut nam McDonalda wisi, bo musiał wcześniej jechać, bo jego kobieta się źle poczuła i musiał jechać wcześniej, także następnym razem się jeszcze spikniemy i zrobimy rewanż taki już porządny.
No. Dokładnie. Także żegnamy się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do następnego.
Trzymajcie się.
Na razie.